Cześć, mamy właśnie sobotę 8 października i wybieram się na zlot Mercedes Team Śląsk do Piekar Śląskich. Cześć i czołem, witamy na spocie na Kopcu Wyzwolenia w Piekarach Śląskich. Teraz przeprowadzę wywiad z jednym z uczestników. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po co pan tu przyjechał dzisiaj?
Należało już auto po dłuższym postoju wyciągnąć z garażu, umyć, odkurzyć i rozruszać hamulce, które już stanęły z racji nieużytkowania.
Cóż to za autko jest?
Mercedes W123, a w zasadzie 14 egzemplarzy w jednym. Wieloletni mój 11-letni niedokończony projekt, który skończy się nie wiem kiedy, ale jest to takie auto już nie do sprzedania i na pewno zostanie jako materiał rozwodowy w przyszłości.
Ostatnie przechadzki. Zlot już chyba powoli dobiega końca, bo jest nas coraz mniej, ale najwytrwalsi jeszcze są. Łogień! Daj mu zeżrać! To jest właśnie mały, ale wariat. Tu właśnie chciałam pokazać takie magiczne miejsce. Tu jest takie miejsce, w którym mają bardzo dobrą kawę.
Ten tam
Pokażcie kawę.
Nie ma. Trzymaj. Jeszcze trochę jest, ale wypijemy spokojnie.